Pa, Wallriden, maken, paken, zium.
Ale to będzie zium, ale to będzie zium, ale to będzie zium.
Co, Wallride'a zrobisz?
No, tu.
Pa! Zium!
O, ale żem dupnął, fajnie.
O!
Zium. Ty, sąsiad, tu jest wyskocznia.
Czekaj na mnie! Jadę.
Tylko ona jakaś taka gunwiana, bo zakryta. Ja ją odkryję.
O fuck. Co się stało?
Czy granata rzucić?
<laughs> Słyszałem ten wybuch.
O, jest. Czekaj, udało się? Ej, bo sąsiady komorniki kratę założyły.
Nie. A powiedział, ej Michał.
No kurwy. O nie.
Michał. Michał, patrz, widzisz mnie?
Nie. To sąsiad.
Co?
Dobra, sąsiad. Ja tego nie wysadzę? Potrzymaj mi piwo.
Ja sąsiad, chodź tu.
Kurwa. Józef.
Patrz, zium. Ło. Pa, lecę, lecę, zium. Ło. Czaj.
O ty, zium będzie bak, ani nie będzie. O, ty sąsiad.
Co? Gdzie jesteś?
O. Patrz, patrz, doleciałem aż tutaj. Patrz, sąsiad, jak doleciałem, rzecz.
Lecę, czekaj.
<laughs> Patrz. A tu jest taka fajna wyspa. Rampa tu jest mocy.
O, nie trafiłem.
Ziu. I... O nie, nie, motor do wody wpadł. Nie. Zwróć go motor, zwróciłem motor. Jest! Jest!
A mój żyje jeszcze. Kurwa, utopił się.
<laughs> Będę nowy laki.
Muszę go pożegnać bombą Maćka.
<laughs> Widziałem ten gejzer.
Patrz, popłynęło z prądem Maćka.
Nie.
No kurde, stary zium.
Zwróć pojazd. Jak się on w wodzie... A, dobra.
To jest, on jest niezniszczalny.
Bo w wodzie jest niezniszczalny. Po utopieniu.
Nic, ciul.
Ty! Mam challenge'a dla siebie samego, pa.
Wejdź do wody i się nie zamocz.
<laughs>
Maciek challenge. Baki za darmo. Ty co? Widziałeś, co się stało?
Wiem, bo to jest takie coś w GTA.
No fajne. A i dobrze ci tak, złodzieju. Do mojego.
Ło, patrz! Mam pomysł. Jak wysoko!
Gdzie? Żebym stuntnął od nawet nie wiem czego.
Bo się też nie wiem. Też stusnąłem od tego. Ej, poka wysoko jestem. Zium.
No i co mnie to zatrzymuje jakoś dziwnie.
Widziałeś, <laughs> jak się zabiłem się?
Widziałem, że jak rzezi poleciał.
Ty, Michał, patrz na ten most. Ja z mostu wyskoczę.
Dobry zium.
Patrz, zium, jadę.
Zium.
A może Hakuczu weźmiemy zaraz moje?
O, twoje ty, sąsiad! Ua!
A, wskoczę!
Ua!
<laughs> O nie!
Ale mi się prawie zatrzymał.
Kurwa.
A.
Pojazd, sprowadź pojazd, ale tym razem wezmę Hakuczu. I je przetestujemy w stuntach, zium.
One będzie dzikie.
No bo to jest jeden też z lepszych tych motorów do stuntów. Zium.
No kurwa, no. Żebym się wydupił o krawężnik.
Ja nie zrobię stunta.
<laughs> Uuu, jakie to szybkie.
Nie, dobra, dupa.
Ej ty, jak tu lata, jak woźny.
O ty, bo tu to są fajne rzeczy, zium, granata.
Słyszę te wybuchy. Nie, Rufian chyba był lepszy w tej chwili. Dzień dobry. Michał, co ty tych cyganów tam tak dręczysz?
Nie, dobra, idę dręczyć cyganów, bo mnie zdenerwował.
Co dzieje?
To ty se tam stuntuj, ja pozabijam tych cyganów.
Dobra. O, fuck. Łukasz, jak chcesz, to zadzwoń, to ci tam podoradzam jakieś rzeczy do tego, co ci miałem doradzać wcześniej. Ty, ej, bo się gaz zaciął w Rufianie, gdy z niego spadłem i taki on jeszcze strzelił ogniem do tego. Takie wun du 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 du. Uuu, tu, tu.
Zium, jak futo. Jak futo.
Tak. Tak jakbyś wcisnął gaz tak potężnie mocno.
Maciek chudy.
Dobra. <laughs> Ej, Michał.
Co?
Widzisz, gdzie ja jestem?
Gdzież ty, co ty, sąsiad?
Nie.
No bo ty masz ten pakiet.
Tak, ale proszę bez przekleństw na live'ie, na czacie. Proszę o kulturkę. Tak to dzień dobry.
Kto?
Nie znasz. Jakiś... A, polski kaskader, no.
Ja cię kurwa u kultury nie będę uczyć.
<laughs> Ło, gdzie jest? Gdzie jest mój... Ło! Przepraszam, dobrze, dziękuję. Spokojnie. Dobra, gdzie ty jesteś?
O, zium, umiesz? Masz to w Polsce? To dzieło? Pamiętam, jak mi kiedyś w GTA San Andreas szukali. Z niematerialnymi schodami pożarniczymi.
Jak? Co?
No.
Nie musisz już przepraszam, dobra. Lecę! Ło, zium. Jak dachowałem po ryju. Dobrze. Gdzie to jest? Ło, fuck.
Robię zium.
Lecę gdzie chcę, tak. <laughs> Nie pytaj, co chciałem zrobić, bo sam nie wiem. O ty, co ty mi w rufiana strzelasz? <laughs>
Moja co? Zium.
Ty kopo. To jak ja...
Masz tam moje kurwa. No.